Rycerze imperialni, stalowi strażnicy feudalnych światów. Ostatnia nadzieja ludzkości na wielu pogranicznych frontach Imperium. Te potężne dwunożne maszyny wojenne pochodzą z planet rycerskich. Są to planety feudalne rozrzucone po bezkresach Imperium Człowieka. Każdy jeden rycerz jest pilotowany przez jednego szlachetnie urodzonego Sciona, dziedzica pradawnej, starożytnej linii rycerskiej, który zasiada na tronie Mechanicum. To właśnie ten tron, niewiarygodne urządzenie, które spaja jego jaźń z mechem, pulsujący pradawną mocą technologiczną, łączy myśl pilota z duchem maszyny, pozwalając mu kierować tym kolosem niczym przedłużeniem własnego ciała. Rycerze, którzy przysięgli wierność imperatorowi, znani są jako Questor Imperialis. Niosą jego wolę na pola bitew rozsiane po całej galaktyce. Ci, którzy złożyli przysięgę Omnisjaszowi, noszą miano Questor Mechanicus. Każdy rycerz, każda stalowa bestia jest częścią rodu rycerskiego, znanego również jako Questor Familia, a rody te władają z bastionów na planetach rycerskich, sprawując władzę nad ogromnymi połaciami ziem i nad setkami tysięcy poddanych. Początki rycerzy imperialnych są starsze niż samo imperium. Podczas wczesnych lat Wielkiej Krucjaty militant Rogue Trader Bastian Jeffers podczas jednej ze swoich wypraw odkrył pierwszą planetę rycerską. Planetę zorganizowaną w sposób feudalny, rządzoną przez możnego, zasiadającego w wielkim, potężnym meku, pamiętającym czasy mrocznej ery technologii. Wkrótce wiele innych podobnych planet zostało odnalezionych i przyłączonych do rodzącego się imperium. Lecz pokój nie trwał wiecznie. Gdy wybuchła herezja Horusa, największa wojna domowa w dziejach ludzkości, liczne planety rycerskie i ich rody porzuciły przysięgi złożone imperatorowi i uklękły, składając swe sztandary u stóp zdradzieckiego mistrza wojny Horusa. Sponsorem tego filmu jest sklep Zagrajnik Shop. Na ich stronie kupicie figurki do gry Warhammer czterdzieści tysięcy, w tym wielkie mechy imperialnych rycerzy i ich zdradzieckich braci, rycerzy chaosu. Kupując poprzez link znajdujący się w opisie pod tym filmem, pośrednio wspierasz mój kanał. Niewielu pamięta, że początki planet rycerskich pochodzą w epoce mrocznej ery technologii. W czasach, gdy ludzkość kolonizowała gwiazdy bez większego problemu dzięki swojej zaawansowanej, starożytnej technologii. W trakcie tego, co później nazywano Długim Marszem, przez całe dziesięciolecia, nawet stulecia flotyle statków kolonizacyjnych przemierzały pustkę, aż docierały do planet, które wcześniej sobie upatrzyły. Jednak często to, co miało być nowym domem i nadzieją, nowym rajem, często okazywało się światem pełnym śmierci. Pełnym niszczących burz, zabójczych roślin, drapieżnych bestii, wrogiego środowiska, które czyniło osiedlanie się koszmarnym wyzwaniem.
Koloniści budowali pierwsze osady z własnych statków kosmicznych, a do przeżycia służyły im cudowne maszyny konstruowane na podstawie S T C, standardowych wzorów konstrukcyjnych. Były to dary wtedy nazywanej złotą erą technologii. Jednymi z tych technologii obronnych były kombinezony meków, stworzone by chronić pionierów przed dzikimi bestiami i wrogimi xenosami. Piloci tych pancerzy byli wybierani spośród najdzielniejszych i najbardziej honorowych. Pilotując oni mechy z mrocznej ery technologii, współpracując ze sztuczną inteligencją, przemieniało to ich dusze. Po wielu stuleciach piloci ci, z powodu połączonej jaźni z tronem, nabierali nowych wartości. Wiary w autorytaryzm, wiarę w wojenny honor, wiarę w kodeks. Gdy upadła dawna ludzkość z powodu buntu maszyn, gdy miliony ludzi umierało w całej galaktyce, nowymi władcami świata często stawali się ci, którzy posiadali największą siłę, a często największą siłę w okolicy posiadali piloci dawnych meków obronnych. Mechy te często nie były w pełni sprawne, ponieważ musiały mieć wyłączone elementy sztucznej inteligencji, jednak nadal były potężnym wyzwaniem dla wszelkiego oponenta. Praktycznie uniwersalnie w całej galaktyce, na każdej planecie, na której przetrwały jakiekolwiek mechy z mrocznej ery technologii, ich piloci zaczęli przejmować rolę przywódców i rządców swoich planet jako najsilniejsi i najpotężniejsi na planecie. I praktycznie w całej galaktyce, samoistnie, na każdej z tych planet wytworzyła się bardzo podobna do siebie kultura, pomimo setek lat świetlnych odległości pomiędzy nimi. Kultura hierarchii, kultura feudalna, w której wasale służyli pod swoim lordem możnym, rycerzem pilotującym wielkiego mecha. Tak w epoce zamętu powstały planety rycerskie. Zostały one też odkryte przez Mars, który również w epoce zamętu, przejęty przez kulty Mechanicus, czerwonych kapłanów, zaczął wysyłać swoje statki kolonizacyjne w cały kosmos. Wysyłali swoje ekspedycje w galaktykę, by odnaleźć pozostałości ludzkiej wiedzy i technologii po dawnej upadłej federacji. Jednak nie odnaleźli oni Konfederacji Ludzkich Światów, ta bowiem rozpadła się, a galaktyka była pogrążona w chaosie i anarchii. Z niewielu ludzkich planet, które przetrwały erę zamętu, Marsjanie napotykali na planety feudalne, rządzone przez arystokratyczne rody, których najwięksi możni pilotowali właśnie zapomniane starożytne mechy. Tek kapłanów, którzy przybywali na te planety rycerskie, często witano niczym wybawców, ciesząc się z tego, że nawiązano kontakt z innymi ludźmi z innych regionów. Gdy te kapłani osiedlali się i kolonizowali na bogatych w minerały świata, przerabiając je na wielkie fabryki, planety kuźnie, planety rycerskie znajdujące się obok nich często nawiązywały z nimi sojusz i umowy handlowe, by pod protektoratem odradzać swój przemysł i kulturę. Rycerze zapewniali obronę przed zewnętrznymi zagrożeniami, takimi jak hordy orków czy żądni nowych ziem Eldarzy eksodyci. W zamian rycerze otrzymywali dostęp do wiedzy technicznej i wsparcia, które pozwalało im trwać i rozwijać się. To właśnie dzięki współpracy z Mechanicus te dawne mechy mrocznej ery technologii zostały tak przerobione, by mogły być w pełni na nowo pilotowane przez rycerzy.
Te nowe mechy, nazywane już często właśnie pancerzami czy zbrojami rycerskimi, działały już na podstawie tronu Mechanicum, które nie wymagało kontaktu ze sztuczną inteligencją, a raczej nawiązywało relację i połączenie jaźni pomiędzy pilotem a duchem maszyny, zgodnie z wiarą czerwonych kapłanów w Boga Omnizjasza. Mijały tysiąclecia, kolonie Marsa, planety Kuźnie, będące bastionami tek kapłanów, rozrastały się w potężne ośrodki przemysłowe i religijne, a planety rycerskie rozkwitały pod ich opieką. Zawiązała się nierozerwalna więź pomiędzy domami rycerzy a świętymi kuźniami Marsa. Każdy Forge World stał się centrum własnego miniaturowego imperium, którego serce biło rytmem hymnów ku czci Omnizjasza. Wiedza Mechanicum była dzielona pomiędzy światami, a obsesja tek kapłanów na punkcie odzyskiwania dawnej technologii sprawiała, że każde nowe odkrycie niosło się echem po całym systemie. Dzięki współpracy pomiędzy Marsem a rycerzami, nowe mechy rycerze nie dorównywały swoją potęgą oryginalnym starożytnym mekom z mrocznej ery technologii, jednak nadal były bardzo potężne i każdy wróg musiał się dwa razy zastanowić, zanim chciał się z nimi zmierzyć. Wykorzystano w nich podobne technologie co w Tytanach, jednak zminiaturyzowane. Jednoosobowe mechy rycerzy, choć mniejsze i słabsze od Tytanów, były szybsze, bardziej zwrotne, lepiej dostosowane do prowadzenia bitew w trudnym terenie oraz wedle rycerskiego honoru wojny, jakie planety feudalne wykształciły, były bliższe sercom szlachetnych pilotów. Rycerze stali się wtedy nie tylko wojownikami, lecz symbolami władzy i chwały, a ich rody strażnikami tradycji i honoru. Lecz nawet ci giganci z metalu i stali nie byli odporni na spaczenie chaosu. Gdy Horus wzniecił największy bunt w historii Imperium, niektóre rody rycerskie odwróciły się od światła Imperatora i poprzysięgły wierność mocom zniszczenia. Ich światy pochłonęły burze osnowy, a same maszyny i ich piloci ulegli straszliwej przemianie. Dzisiaj rycerze chaosu to spaczone demoniczne echa swych lojalnych braci. Przemierzają oni galaktykę jako zwiastuny zagłady, siejąc śmierć w imię bogów chaosu. Od czasów niesławnej herezji Horusa, gdy galaktyka pogrążyła się w bratobójczym ogniu walk, tysiące rycerzy, zarówno pojedynczych wojowników, jak i całych rodów rycerskich, uległo skażeniu przez moce chaosu. Ci, którzy niegdyś przysięgali wierność imperatorowi, odwrócili się od niego i zdradzili ludzkość, stając się narzędziami zniszczenia i spaczenia. Ci złamani wojownicy znani są dzisiaj jako rycerze renegaci. Każdy rycerz renegat, rycerz chaosu, dzisiaj jest wypaczonym, przerażającym odbiciem swego lojalnego brata. Kombinezony tych rycerzy niegdyś miały być tarczą ludzkości, przetrwały tysiąclecia wojen, lecz lata oddziaływania spaczonej energii chaosu zmieniły ich formy.
Dzisiaj te plugastwa torturują dusze swoich duchów maszyny, przemieniają kształty pancerzy i broni, czyniąc z nich demoniczne parodie dawnej chwały. Tam, gdzie niegdyś kombinezon i pilot stanowili jedność opartą na honorze, dziś rycerz chaosu i jego upadły mek tworzą symbiotyczną bestię gniewu, szaleństwa i nienawiści. Nieraz w środku każdego meka rycerza następuje morfizacja pomiędzy pilotem a mechem. Organika i metal zlewa się w jedno poprzez spaczone moce chaosu. Nie ma już dłużej pilota i jego mecha, jest już jeden byt, rycerz chaosu. Ponadto dary różnych z czterech bogów chaosu mogą dodawać tym mekom dodatkowe elementy demonicznej organiki, jakieś obrzydliwe macki, wydzieliny, smród śmierci kotłujące się z kominów. W mrocznych głębinach tych meków czają się echa dusz ich dawnych pilotów, duchy pokonanych, które szepczą słowa grozy i obłędu. Tylko najsilniejsi z upadłych szlachciców zdołali oprzeć się temu szeptowi na tyle długo, by nadal pomimo tej morfizacji władać swymi maszynami, choć nawet oni są naznaczeni niezmywalnym piętnem cierpienia. Ci, którzy byli słabsi mentalnie, zginęli, a ich kombinezony stały się marionetkami demonów, całkowicie pochłoniętymi przez chaos. Takie mechy wtedy są pilotowane przez demony, najczęściej wyciągane z demonicznej kuźni. Upadli rycerze wyruszają na swe wyprawy wojenne z rozmaitych powodów. Niektórzy czynią to w imię niszczycielskich mocy, pragnąc zdobywać nowe światy i szerzyć panowanie swych złowrogich patronów. Inni złożyli przysięgi wierności mrocznemu Mechanikum, przeklętym tek kapłanom, lub też sprzymierzyli się z kosmicznymi Marines Chaosu, czy nawet samymi demonami. Odpowiadają oni na wezwania wojny za każdym razem, gdy te rozbrzmiewają. Są też tacy, których pochłonęło całkowite szaleństwo. Ruszają oni na misje, których celem jest rozplątanie samej struktury rzeczywistości, przemiana galaktyki w upiorny krajobraz wiecznego piekła. Gdy rycerz chaosu jest samotny, nie należy do żadnego spaczonego rodu, jest nazywany wtedy jako Dreadblade. Natomiast zdradzieckie rody rycerskie stanowią większe zagrożenie, czysto ze względu na swoje liczby. Często sprzymierzają się z legionami tytanów zdrajców i z mrocznym Mechanikum. Tworzą razem machinę wojenną zdolną zagrozić całym sektorom galaktyki. Ich lojalność bywa równie zmienna jak kaprysy bogów, którym służą, czy to kosmicznym Marines Chaosu, niszczycielskim mocom, czy samym demonicznym istotom z osnowy. Wśród sług chaosu i ich wojsk powszechnie uważa się rycerzy chaosu za niewiarygodnych i bardzo trudnych do kontrolowania. Rycerze chaosu są gigantycznymi, potężnymi bestiami wojny. Zachowują się nieraz jak zwierzęta, jak berserkerzy i idą tam, gdzie chcą. Bardzo trudno jest dowódcy chaosu zmusić rycerza chaosu do posłuchania go w bitwie.
Rycerze chaosu sami będą toczyć swoje własne wojny, sami będą robić co chcą, będą robić grabieże, będą dokonywać plądrowania całych systemów. Jako wódz chaosu musisz uważać, żeby nie wkurzyć rycerza chaosu, żeby ten do ciebie nie podszedł i stwierdził, że teraz twoją głowę ukróci. Tylko najpotężniejsi lordowie chaosu są w stanie opanować szalone, cierpiące, spaczone umysły demonicznych pilotów. Kiedy rody rycerskie upadały pod chaos, ich planety również ulegały spaczeniu. Na tych przeklętych dawnych planetach feudalnych zakorzeniły się mroczne moce. Ich kultura upadała, zastępowana przez kultystów i heretyckie bractwa. Ich hierarchia była jeszcze bardziej wypaczana, do sytuacji, w której miliony służą jako niewolnicy pod swoim chaosowym seniorem. Planety te są rozdarte niemal nieustającymi wojnami domowymi pomiędzy większymi rodami rycerzy chaosu a ich rodami wasalnymi, a także wojny domowe w samych rodach. Upadli szlachcice rywalizują między sobą o to, kto pierwszy wywyższy swoją bluźnierczą fortecę na chwałę niszczycielskich mocy. W tych zdegradowanych społeczeństwach upadli rycerze chaosu, walczący między sobą, sprawują najwyższą władzę nad milionami niewolników. U ich boku maszerują ich spaczeni giermkowie, pomniejsi słudzy, rycerze w zbrojach armiger, którzy niegdyś byli szlachetnymi obrońcami swych panów, a dziś znani są już tylko jako psy wojny, ślepe narzędzia zniszczenia, uwięzione w sidłach spaczonej woli swych władców. Od czasu mrocznych dni herezji Horusa charakteryzuje się dwa podstawowe rodzaje rodów rycerzy chaosu, które porzuciły światło imperatora i popadły w objęcia spaczni. Rody ikonoklastów to rody, których szlachetne niegdyś imiona zostały zbrukane przez szaleństwo, złośliwość, które wypaczyły serca ich szlachciców. Trony mechanikum, które powinny były być narzędziem harmonii pomiędzy wojownikiem a maszyną, stały się więzieniem ich umysłów, pętając dusze swych pilotów w żelaznych okowach obłędu. Rody ikonoklastów nie znają już pojęcia honoru ani chwały, kieruje nimi jedynie pragnienie podboju i destrukcji. Przez tysiąclecia ich nazwy stały się przekleństwem, a ich rycerze przeklętymi awatarami ruiny. Często wiążą swoje losy z kosmicznymi Marines chaosu albo oddają się na służbę mrocznym bogom, stając się pionkami w ich wiecznej grze o losy galaktyki. Rody piekielników to rody, które przysięgły wierność konkretnie mrocznemu mechanikum. Ich planety często zostały przerobione na piekielne kuźnie, czyli miejsca, gdzie tek kapłani chaosu plamią święte maszyny herezją, przekształcają je w bluźniercze potwory ze stali i demonicznego mięsa. Ludzie, którzy zamieszkują te planety, są niczym więcej niż niewolnicy, mięso armatnie i obiekty eksperymentów, którzy mają dowieść swej wartości, walcząc o prawo do prowadzenia rycerza piekielnego ku chwale mrocznych bogów. Maszyny tych rodów są tak przeżarte zepsuciem, że niewiele zostało z ich dawnej formy. Są to istoty na wpół demoniczne, na wpół mechaniczne, napędzane przez gniew, cierpienie i moc osnowy.
Każdy mech rycerzy renegatów jest unikalnym narzędziem zniszczenia, wypaczoną parodią technologicznej chwały dawnych, mrocznych wieków technologii. Knight Rampager to demoniczne bestie, które szarżują na wroga w szaleńczym amoku, nie bacząc na własne bezpieczeństwo. Ich stalowe pięści zakończone są kolczastymi taranami i ostrzami, rozszarpują wszystko na swej drodze. Piloci tych maszyn są jak dusze przykute do spadającego meteorytu, bezsilni wobec żądzy krwi, która ich pochłania. Tak szalone są te maszyny, że często zamykane są w adamantowych klatkach na pokładach statków wojennych lub są skrępowane łańcuchami niczym dzikie bestie, które jedynie należy uwolnić w odpowiednim momencie. Czasem szał rampagerów jest tak wielki, że zrywają swoje więzy, zanim dotrą na front i sieją śmierć wśród sojuszników. Pomimo tego ryzyka, ich furia czyni z nich niezrównane narzędzie zniszczenia, które potrafi poruszać się z nieludzką prędkością i kruszyć największe nawet maszyny wojenne w pył. Knight Desecrator, czyli rycerz Questoris w służbie chaosu. Rycerz ten jest mistrzem walki na średnim i krótkim dystansie, ubrany w zbroję, która sama wydaje się żywa od blizn bitewnych i wypaczeń. Włada rękawicami Thunderstrike oraz piłomieczami Reaper, a także śmiercionośnymi laserowymi destruktorami. Upadli rycerze w kokpitach tych bestii to tyrani, którzy z zimnym okrucieństwem prowadzą swoje wardogi, koordynując ich ataki niczym deszcz ognia z piekielnych czeluści. Ich celem nie jest jedynie zwycięstwo, to całkowite zniszczenie wrogów i zrównanie z ziemią wszystkiego, co śmiało im się sprzeciwić. Knight Abominant. Rycerze Abominant to psioniczne potwory, w których ciałach i maszynach pulsuje energia osnowy. Uważani są za szczególnie błogosławione przez niszczycielskie moce chaosu. Sieją spustoszenie dzięki swoim mutującym mocom, które wypaczają i niszczą każdego w pobliżu. Ich uzbrojenie to Combustor Volkite, ale też i działa Electroscourge i maczugi zguby. Rycerze Abominant to narzędzia czystego chaosu i anarchii. W walce abominanci miażdżą wrogów swoimi splugawionymi mackami, sieją śmierć i szaleństwo. Knight Ruinator to zabójca, który koncentruje całą swoją moc na polowaniu na wyznaczone ofiary. Lance Dark Flame roztapiają pancerze, a Felbore rozszarpują ciała na strzępy. Rakiety Terror Pulse rycerzy Ruinatorów roznoszą całe oddziały na strzępy. Rycerze Ruinatorzy są niczym psy gończe chaosu. Kiedy znajdą swój cel, nie odpuszczają, póki nie zamienią go w kupę krwawych szczątków. Knight Tyrant, najpotężniejszy spośród rycerzy renegatów. Tyranci są olbrzymami na polu bitwy. Ich zbroja Dominus Pattern to bastion zniszczenia, noszący na sobie najcięższe systemy broni dostępne upadłym rodom.
Od plazmowych decimatorów po lance Vulcano. Ich piloci są przeżarci pychą, pewni swej niezniszczalności i często całkowicie złączeni ze swoimi maszynami, stając się mózgiem w sercu ze stali i mięsa meka. Ci wojownicy nie cofają się przed niczym, celowo wystawiają się na ogień wroga, gardząc jego słabością i niszczą wszystko, co stanie im na drodze. I wreszcie psy wojny, które często plątają się pomiędzy nogami swoich wyższych panów i rządców. Mniejsze od wyniosłych braci, lecz diabelnie uciążliwe dla tych, którzy staną im na drodze. Meky te, znane jako War Dogs w niskim gotyku, choć gabarytami ustępują potężniejszym rycerzom chaosu, nadrabiają dziką zawziętością i ślepym szałem. Ich sylwetki przypominają lojalnych Armiger Knightów, lecz to jedyne, co pozostało im z dawnych czasów chwały. Każdy War Dog jest pilotowany przez wojownika wywodzącego się z niższych warstw szlacheckiego społeczeństwa planetów rycerskich. Są traktowani jako istoty zrodzone, przeznaczone do służby, do niewolniczej pracy, podporządkowane rozkazom swych panów, niczym pies uwiązany na smyczy. Zanim ulegli plugawym wpływom chaosu, ci wojownicy byli znani jako giermkowie. Oddani, wykonywali rozkazy z dumą, sumiennie trzymając się kodeksu pokory i uległości. Byli tarczami dla swych panów, ramieniem ich woli, ostrzem wyciągniętym przeciwko wrogom ich rodu. Lecz czasy te minęły bezpowrotnie. Gdy ich umysły i dusze wystawione zostały na działanie spaczonej energii immaterium, odrodzili się na nowo, jako istoty pożądające osobistej chwały z głodem, którego nic nie zaspokoi. Ich serca wypełniła gorzka nienawiść skierowana ku tym, którzy stoją ponad nimi, wobec szlachetnych panów, przed którymi dawniej chylili głowy. Pomimo tej płonącej w nich nienawiści, piloci psów wojny nadal są spętani więzami swego hełmu Mechanicum. Magiczno-mechaniczne więzy ich tronów nie pozwalają im się wyrwać spod kontroli swych lordów. Zmuszeni są do służby swoim panom, których nienawidzą z całego serca. Lecz nawet w tych żelaznych objęciach ich umysłów nie opuszczają ich głosy, szepty, nieustające demoniczne sączenia się z samego hełmu. Szepty pochwał podsycające pychę pilota, wywyższające jego siłę, a jednocześnie plujące pogardą na jego niską pozycję w hierarchii rodu. Te podszepty zrodzone są w otchłaniach warp, kiełkują w umysłach wojowników zdradą, popychają ku marzeniom o buncie i ostatecznym wyzwoleniu. To pragnienie wolności jest jak ogień podsycający ich szaleństwo. Podsyca ich wściekłość, która znajduje ujście na polu bitwy. War Dogs są często posłane tam, gdzie upadli rycerze nie raczą nawet zwrócić wzroku, ku przeciwnikom uznanym za niewartych uwagi, ku celom zbyt podłym, by splamić nimi ręce potężniejszych rycerzy. Lecz nawet te najbardziej haniebne zadania War Dogs wykonują z dzikim zapałem. Każdy cios, każdy strzał, każde rozszarpane ciało jest dla nich aktem wyobrażonej przez nich zemsty. W krzykach umierających wrogów słyszą jęki swoich znienawidzonych panów i choć na chwilę czują smak wyzwolenia.
Rycerze Chaosu i ich słudzy psy wojny stają się żywym obrazem wiecznego konfliktu, w którym pycha, żądza potęgi i marzenie o wywyższeniu prowadzą niechybnie ku zatraceniu. Każdy z nich, władca czy sługa, jest więźniem własnych ambicji, jest jedynie igraszką w rękach mrocznych bogów, których obietnice są jak miód na uszy, a trucizna w duszy. Choć władają machinami wojny, które sieją śmierć i zniszczenie, choć ich imiona budzą grozę, są niczym więcej jak tylko pionkami, narzędziami zagłady niszczącymi nie tylko wrogów, ale też i siebie samych. Ich los jest przestrogą dla każdego śmiertelnika, przypomnieniem, że najgroźniejszym wrogiem człowieka może być on sam, gdy zatraci granicę między honorem a zdradą, między odwagą a pychą. A choć ich imiona kiedyś znikną z kart historii, choć pył bitew zasypie miejsca ich upadku, ślady zniszczenia, które po sobie pozostawią, na zawsze będą przypominać o straszliwej cenie, jaką niesie służba ciemności. To wszystko ode mnie na dziś. Pamiętaj o lajku i subskrypcji. Jeżeli chcesz mnie wesprzeć, możesz to zrobić poprzez jednorazową wpłatkę, poprzez zrzutkę kropka p l albo poprzez zostanie wspierającym na platformie YouTube, w zamian za co otrzymujesz wcześniejszy dostęp do filmu, albo za pomocą platformy Patronite. Wszystkie linki są w opisie. Bardzo dziękuję moim patronom, w tym Wiktor Wleciał, Marcin Joński, Ala Makot-Dudasz, Artur Jedlecki, Oskar Prusek, Borys Kraus, Paweł Max, Piotr Marzec, Jakub Strus, Hatoris Kurze, Krystian Niesiobęcki, Jakub K., Łukasz Jeziorski, Jakub Smaga, Hejter Kitan, Tomasz Maciejowski, Mikołaj Rutkowski, Mikołaj Dudziak, Kuba Zyni i Birtekol Bartłomiej. Do zobaczenia, pozdrawiam.